Mili Państwo, przedstawiam prezesa Łagiszy. Bardzo proszę, panie Marku, przedstawić się, chyba wszyscy znają.
Marek Rajmund.
Tak jest, panie Marku, no po sparingu wiemy, jaki wynik. Żadnych kontuzji?
Żadnych.
Żadnych kontuzji. Cieszy, cieszy. Kibiców troszkę było, pogoda piękna, teraz może popadać. Panie prezesie, jest pan zadowolony po sparingu? No co więcej, bardzo proszę, króciutko o tym meczu.
Tak jest. To chodzi o wybieganie, okres przygotowawczy, wiadomo, chłopaki się zbierają, niektórzy z czasu wracają, niektórzy
Marek, powiedz, że z takimi słabymi to jeszcze nie graliśmy w tym sezonie.
<laughs> wyjeżdżają na wczasy, no taki jest okres trochę dla tej klasy amatorskiej.
I testowanych dużo jest, tak?
Testowanie, także no jesteśmy w takim okresie, jakby to powiedzieć, przebudowy drużyny, bo no, część zawodników porezygnowała z grania, no, przychodzą nowi, chcą przyjść do klubu, sprawdzamy ich.
I to cieszy, i to cieszy, że chcą, przychodzą, że chcą grać.
Tak jest.
No i cóż więcej, panie Marku, a zaczynamy pierwszy mecz z kim i którego?
My zaczynamy na wyjeździe 19 sierpnia na Strażaku Nowa Wieś. Tak nam się ułożyła kolejka, że pierwsze dwa mecze mamy wyjazdy. No przygotowujemy się do tego na tyle, na ile możemy, tak jak możemy, no, z frekwencją, no taką sobie powiedzmy, <laughs> mogło być lepiej, mogło być gorzej. No ale to wiadomo, no, piłka amatorska się rządzi swoimi prawami, nie ma wpływu na zawodników. Zawodnicy planują jakieś urlopy, jakieś prace i nie zawsze mogą być na treningu, nie zawsze mogą być na meczu.
Panie prezesie, a tak na koniec ostatnie pytanie, bo widziałem na ławce rezerwowych nowy trener. Bardzo proszę, trochę o trenerze.
Tak. No, trener nam zrezygnował po prostu z prowadzenia drużyny poprzedni, no i szukaliśmy trenera i wybraliśmy trenera nowego, który tam ma jakieś doświadczenie. Prowadził i Ekstraklasę Kobiet Czarnych, i w Zagłębiu pracował w Akademii, i na Niwce. No, zdecydowaliśmy się na niego i zobaczymy, jak będzie współpraca. Na razie się układa bardzo dobrze. No zobaczymy, jak będzie dalej. No. Czas pokaże.
Czas pokaże. Dziękuję bardzo. Panie Marku, kłaniam się.
Dziękuję.
Do widzenia.